4 prawy. Długi, 6 lewy. Długi, 4 lewy, nie tnij. Długi, 4 prawy, zacisk, nie tnij. 6 lewy. Długi, 4 prawy. 3 lewy. Długi, 5 prawy. 6 lewy. 6 prawy. Długi, 6 lewy. Długi, 4 prawy. 6 prawy. 4 lewy. I długi, 3 prawy. Zacisk, długi, 3 prawy. Długi, 6 lewy. 6 prawy. I lewy. I długi, 4 prawy. Nie tnij, 5 lewy. Ostrożnie. Hopa. I bardzo długi, 4 prawy. Otwarty. Skrzyżowanie, 2 lewy. 6 prawy. 6 lewy. Skrzyżowanie, otwarty nawrót, prawy. Bardzo długi, 4 lewy. 3 prawy, zacisk. I długi, 4 lewy. 4 prawy. I długi, 3 lewy. Długi, 4 prawy, zacisk. 3 lewy. 4 lewy. Skrzyżowanie, otwarty nawrót, prawy, nie tnij, długi, 6 prawy. Skrzyżowanie, otwarty nawrót, lewy. 6 lewy. I otwarty nawrót, prawy. Długi, 3 lewy.
I 4, prawy. 6, lewy. I nawrót, prawy. Bardzo długi, 6, lewy, zacisk. 3, prawy. 2, lewy. Długi, 4, prawy, zacisk. 3, lewy. I 3, prawy, zacisk. I 6, lewy. Długi, 6, prawy. Nawrót, lewy, nie tnij. Nawrót, prawy. 3, prawy. I długi, 3, lewy, zacisk. Długi, 5, prawy, otwarty. 4, prawy, OK. Długi, 6, prawy. I 6, prawy. 30. Szczyt, 30, 5, prawy. I długi, 6, lewy i skrzyżowanie, 4, prawy, otwarty. I 6, lewy, 5, lewy. I prawy, i 6, lewy. Długi, 4, lewy, otwarty, 150. Długi, 5, prawy, zacisk, słup po zewnętrznej. I 6, lewy. Długi, 5, lewy, zacisk i 4, prawy. 6, lewy i 6, prawy. Długi, 6, lewy, otwarty. I 6, prawy.
I 5 lewy, 50. 4 prawy. 6 lewy. 5 prawy. 3 lewy. 30 długi. Szczyt. Skrzyżowanie 4 lewy, zwęża się. I długi. Szczyt. 50. Długi. 6 prawy. I długi. 6 lewy. Zacisk. 6 lewy i długi. 6 prawy. 50. 6 lewy. 50. 5 prawy. Zacisk. Długi. 6 lewy. Zacisk. Długi. 3 prawy. I bardzo długi. 6 lewy. Zacisk. 6 lewy i długi. 6 prawy. 4 lewy. 50. Długi. 5 lewy. Szczyt i długi. 6 prawy. Zacisk. Słup po zewnętrznej. Możliwa hopa. I 6 prawy. Skrzyżowanie 4 lewy. Zwęża się. OK. 6 lewy. Długi. 5 prawy. Zacisk. 6 lewy. 4 lewy. Zacisk. Po zewnętrznej. 6 lewy. Ostrożnie. Długi. Szczyt. 3 prawy. Długi. 5 lewy. 2 prawy. Na asfalt. Lewy. 6 prawy. Na szuter.
Szczyt. Szczyt. 6, lewy. 6, lewy. Długi, 6, prawy. 5, lewy, nie tnij, na asfalt. 6, lewy. 6, prawy, po zewnętrznej, 5, prawy, 6, lewy, na szuter. 6, prawy, 3, lewy, zacisk. Długi, 2, prawy, zacisk. 6, prawy, lewy. Długi, 5, lewy, zacisk. 4, lewy, most, nie tnij. 100, długi, 2, lewy, otwarty, na szuter. 6, prawy. 6, lewy. 5, prawy. Długi, 6, lewy. Bardzo długi, 6, prawy. 6, lewy. 5, prawy. 4, lewy, zacisk, skały, po zewnętrznej. 6, prawy. 6, lewy. Długi, 5, prawy. Długi, 6, lewy. 6, prawy. 6, lewy. Długi, 6, prawy. Długi, 5, lewy, zacisk, skały, po zewnętrznej, 5, prawy. Ostrożnie, 6, lewy. Ostrożnie, 6, prawy. 6, lewy. Długi, 6, prawy, ok. 6, lewy. 6, prawy. Ostrożnie, 4, prawy. 4, lewy.
6 prawy. 5 prawy. Długi 5 lewy. 6 prawy. 4 lewy. 6 prawy. 6 lewy, długi 4 prawy, nie tnij. 70. 6 prawy. Lewy. 3 prawy. 6 lewy, 6 prawy. 6 prawy. Długi 4 lewy. 50. Długi 5 prawy. Ostrożnie 4 prawy. 6 lewy i prawy. 5 prawy i 6 lewy. Długi 5 lewy. 4 prawy. Zacisk. I 6 lewy. Długi 6 lewy, długi 3 prawy, nie tnij. Długi 3 lewy. 4 lewy. Długi 2 prawy, zacisk. 6 prawy. Długi 2 lewy, zacisk. 50. 3 prawy. Długi 6 lewy. 2 prawy, most. 2 lewy. 6 prawy. I 3 lewy. Długi 4 prawy, zacisk. Długi 3 lewy. Długi 3 prawy. 6 lewy. Szczyt. 70, 6 prawy. 6 prawy, na asfalt. 4 lewy. Długi 6 lewy. 3 lewy. 6 prawy.
Długi, 6, lewy. 2, lewy, na szuter. Długi, 3, lewy. 6, prawy. Długi, 3, prawy. Lewy. Długi, 3, prawy, otwarty. 3, lewy. 6, prawy. Długi, 4, lewy. 3, prawy. Długi, 3, lewy. Długi, 4, prawy. 6, lewy. 50. OK.